Jesteśmy przed Mistrzostwami Świata w Trondheim. Trwa kryzys polskich skoków narciarskich. Żaden z biało-czerwonych nie stanął w tym sezonie na podium. W top trzydzieści Pucharu Świata mamy raptem dwóch przedstawicieli. Na cztery ostatnie kampanie trwa trzecia, gdy oczekiwania są wyższe niż rezultaty Polaków. Ale właśnie, oczekiwania. Czy naprawdę mieliśmy podstawy, by wierzyć, że będzie inaczej? Oto opowieść o straconych rocznikach polskich skoków narciarskich. Skoki narciarskie stają się dyscypliną coraz starszych sportowców. Te granice pomagali niejednokrotnie przesuwać też Polacy. Piotr Żyła, najstarszy mistrz świata w skokach narciarskich. Kamil Stoch, drugi najstarszy zdobywca kryształowej kuli. Zarówno Stoch, jak i Żyła, jak i Kubacki, nawet też jeszcze Adam Małysz mieszczą się w top dziesięć najstarszych zwycięzców konkursu Pucharu Świata. Ale, ale właśnie, czas powoli przestaje działać na korzyść Polaków. PESEL-u się jednak nie da aż tak długo oszukiwać. Coraz więcej w skokach znaczą po prostu zawodnicy urodzeni w latach dziewięćdziesiątych, w połowie lat dziewięćdziesiątych. I tak skoczkowie z rocznika dziewięćdziesiąt sześć i młodsi stanowią dwadzieścia jeden spośród trzydziestu jeden najlepszych zawodników trwającego sezonu. A jak to wypada w Polsce w porównaniu do świata? Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Najlepsi na świecie? Ryoyu Kobayashi, mocarz. Anže Lanišek, bardzo dobry Słoweniec, kilka zwycięstw w zawodach Pucharu Świata. Halvor Egner Granerud, dwukrotny zdobywca kryształowej kuli. Polska odpowiedź? Nie mamy aktywnego zawodnika z tego rocznika. No dobrze, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Słaby rocznik i na świecie, i u nas w kraju. Ale na świecie no jest ktoś taki jak Žiga Jelar. Jedno zwycięstwo w Pucharze Świata, ale też zdobyta mała kryształowa kula za loty. Polski skoczek z rocznika dziewięćdziesiąt siedem nie ma teraz aktywnego. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Na świecie Jan Hörl, wicelider Pucharu Świata. Marius Lindvik, mistrz olimpijski z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Halo Polska, mamy kogoś z tego rocznika? Nie mamy. Rocznik dziewięćdziesiąt dziewięć. Na świecie między innymi Domen Prevc, Lovro Kos. Tutaj polska odpowiedź akurat będzie. Paweł Wąsek, no w tym sezonie jeden z zawodników szerokiej, powiedzmy, czołówki Pucharu Świata. I jeszcze jedna statystyka. Skoczkowie z rocznika dziewięćdziesiąt sześć i młodsi na podium Pucharu Świata. Norwegowie mają takich trzech. Austriacy trzech. Słoweńcy, uwaga, uwaga, sześciu, choć tu warto jednak zaznaczyć, że i Cene Prevc, i Bor Pavlovčič nie skaczą już na nartach. Japończycy dwóch, Kobayashi i Naoki Nakamura. Niemcy jednego, Philipp Raimund. Polacy Wiecie, domyślacie się, zero. Dobrze, ale przecież wszyscy wiemy, to nie było tak, że w Polsce nigdy nie było zawodników z rocznika dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem. Odpowiadamy na pytanie, co się z nimi stało. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Zaczynamy. Przemysław Kantyka, popularny Pedro, skoczek, który raz wystartował w konkursie Pucharu Świata, dwukrotnie punktował w letnim Grand Prix. Ostatecznie zakończył karierę mając dwadzieścia trzy lata i zajął się trenowaniem dzieci. Następnie Krzysztof Leja. No, o nim mówiono, że technicznie to jest naprawdę wiodąca postać w polskich skokach juniorskich czy młodzieżowych, ale Krzysztof Leja w dwa tysiące szesnastym roku nie trafił do żadnej kadry P Z N. Próbował dalej uprawiać skoki, przez wiele lat przyjeżdżał, czasem trochę znienacka, na zawody Orlen Cup czy kiedyś Lotos Cup i tam potrafił wygrywać. To jest też człowiek, który skoczył te słynne sto szesnaście metrów w Szczyrku. Absolutny rekord obiektu Skalite. Ale on po tym, gdy nie dostał się do kadry, zaczął trochę uprawiać skoki już po amatorsku. Też zawodnik silnej budowy ciała, co w skokach, jak wiemy, nie jest błogosławieństwem. No i jego w skokach dziś już nie uświadczymy. Z rocznika dziewięćdziesiątego szóstego jeszcze Łukasz Podżorski, skoczek, o którym mówiono w es em esie, bardzo pracowity. On prezentował pewne błyski. Raz był jedenasty w Pucharze Kontynentalnym, dwudziesty trzeci na Mistrzostwach Świata Juniorów. Natomiast w tym swoim roczniku zawsze jednak raczej plasowany troszeczkę niżej niż Leja i troszeczkę niżej niż Kantyka. Jego w skokach oczywiście też już nie ma. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Jest coś specyficznego w tym roczniku, że ani na świecie, ani u nas no nie obrodziło wówczas talentami. Ale był jeden zawodnik, nawet dość długo uprawiający skoki, Łukasz Bukowski. Dwa razy punkty Fiskapu, raz w Szczyrku, raz w Rasnowie. No nie była to wiodąca postać w rocznikach juniorskich. Po pewnym czasie dał sobie spokój ze skokami. Taką mocną postać wydał na pewno rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Dominik Kastelik, drodzy Państwo. Zawodnik szalenie utalentowany. O tym mówili wszyscy jego trenerzy, wszyscy jego koledzy, ale też skoczek, uczeń S M S-u Szczyrk, uczeń niesforny, sprawiający duże problemy wychowawcze. Kastelik stawał na podium Fiskapu. W dwa tysiące siedemnastym roku pojechał na Mistrzostwa Świata Juniorów i tam doszło do absolutnie najgłośniejszego występu z jego udziałem. Konkurs drużynowy. Polska w składzie z Kastelikiem, Pilchem, Wąskiem i Czyżem, o Czyżu jeszcze tutaj powiemy, ma szansę na medal, ale upadek Kastelika tę szansę pogrzebał. Polska nie przegrała dużo wówczas brązu, o bodaj pięć punktów. Gdyby Kastelik nie upadł na odjeździe, zdobyłaby medal. Na tych Mistrzostwach Świata, które odbywają się w Stanach Zjednoczonych, jest też Adam Małysz. I Adam Małysz po konkursie drużynowym nagrywa filmik, w którym Uderza w Kastelika, w postawę Kastelika. Oto co wówczas mówił Orzeł z Wisły. Jestem zły, szkoda mi trzech chłopaków. Trzech, bo kolega Kastelik lekceważy sobie resztę ekipy. Chłopak ma talent, a robi wszystko, by spierniczyć sobie karierę. Było już wielu takich utalentowanych skoczków, którzy przekreślili sobie przyszłość w tym sporcie. Kastelik popełnił wspomniany błąd na odjeździe, ale trudno myśleć, że zrobił to dlatego, że chciał. Po prostu błędy w skokach się zdarzają. Małysz zaatakował Kastelika i było to chyba trochę pokłosie. Tak dziś, po kilku latach można usłyszeć od ludzi, którzy byli w tamtej ekipie. Był to trochę efekt uboczny tego, co działo się wcześniej, tej wspomnianej niesforności Kastelika i tego, że sprawiał swoim wychowawcom problemy. Finalnie Kastelik nie skacze dużo dłużej niż tamte zawody w Stanach Zjednoczonych, niż te Mistrzostwa Świata Juniorów. Potem zajmuje się różnymi rzeczami. Pracuje jako górnik, pracuje w gastronomii. Do skoków, mimo swojego wielkiego talentu, nigdy już nie wraca. Ale byli też tacy zawodnicy, których Adam Małysz chwalił. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i tu na początek spotkanie z Bartoszem Czyżem, skoczkiem, który zadebiutował w Pucharze Świata w dwa tysiące osiemnastym roku. I tutaj Adam Małysz nieco wcześniej opublikował wideo. Małysz był wówczas dyrektorem do spraw skoków i kombinacji norweskiej w P Z N. Jeździł, doglądał młodszych zawodników i tak wówczas pisał o Bartku Czyżu. Zobaczcie, jak lata Bartosz Czyż z kadry juniorów. Banan skacze tak pięknie jak Thomas Morgenstern. Mam nadzieję, że dorówna Morgiemu nie tylko jeśli chodzi o styl, ale również o osiągnięcia. Niestety Czyż nie dorównał Morgensternowi, nigdy nie zdobył nawet punktów Pucharu Świata. Trudny dla niego okazał się już pierwszy rok po ukończeniu S M S-u Szczyrk. Zresztą on ze skoków zniknął w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego. Damian Skupień. Tak, tak, z tych Skupniów. Syn Wojciecha. Mówiło się, że ma spore predyspozycje po ojcu do skakania na nartach. Fajny technicznie zawodnik, o tym mówili trenerzy, ale jeden duży problem w jego rozwoju. Skłonność do tycia. Jego ojciec potrafił żartować, że Damian wcale nie je, ale tyje już od samego patrzenia na jedzenie. No niestety, z taką przypadłością w skokach narciarskich nie da się zrobić kariery, nawet gdy skacze się na wysokim poziomie technicznym. Dawid Jarząbek. O nim mówiono, gdy był dzieckiem, że jest naprawdę niezwykle utalentowanym zawodnikiem. Pewnie jako dziecko mógł nawet zapowiadać się lepiej od Kastelika, ale tutaj też w pewnym momencie przybrał, jak to wspominają po latach jego trenerzy i koledzy, trochę zbyt dużo muskulatury, zaczął mieć problemy z wagą i to dość szybko, jeszcze gdy był uczniem S M S Szczyrk, odbiło się na jego wynikach. W skokach nie został zbyt długo. I tak z rocznika dziewięćdziesiąt dziewięć pozostają nam czynny wciąż w Pucharze Świata Paweł Wąsek, a także Naczelny przedskoczek kraju Wiktor Pękala. Ale dobrze, jakie były powody, dla których pozostałych nie ma już w skokach? Czy można je jakoś pogrupować? Czy można poszukać rozwiązania tej zagadki? Wydaje się, że można tutaj wyróżnić trzy przyczyny. Pierwsza jest po prostu prozaiczna. Zawsze w każdym sporcie iluś zawodników rokujących w wieku juniorskim nie potrafi tego przełożyć na sport seniorski. Skoki są tutaj dodatkowo wrażliwe, bo jednak gdy zawodnicy rosną, zmienia się ich pozycja najazdowa, to bardzo istotne. Zmienia się też ich przemiana materii, a wiemy, że w skokach jednak chodzi o to, by ważyć jak najmniej. Druga sprawa, zabetonowanie kadry. Oni po prostu często nie byli w stanie dostać się do głównego szkolenia Polskiego Związku Narciarskiego, bo na górze brylowali inni zawodnicy. Stoch, Żyła, Hula, jeszcze urodzeni w latach osiemdziesiątych, z początku lat dziewięćdziesiątych Kubacki i Kot. No i bardzo utalentowane pokolenie środka lat dziewięćdziesiątych. Zniszczoł, Murańka, przez pewien czas Biegun, który też dość szybko jednak zakończył karierę, także Jakub Wolny czy Andrzej Stękała. Po prostu ciężko było przebić ten beton. I punkt trzeci. Skoki narciarskie to nie piłka nożna. W piłce nożnej możesz występować na trzecim, czwartym poziomie rozgrywkowym i po prostu z tego żyć, bo dostajesz duże pieniądze z klubu. Na skokach narciarskich w kraju zarabia zwykle kilku zawodników, tylko ci najlepsi. Pozostali mają swoje problemy finansowe, muszą szukać sponsora albo iść do pracy. Gdy pracujesz, to siłą rzeczy masz mniej czasu na trenowanie. I tak też było w kilku przypadkach. Co tutaj można zrobić? P Z N w dużej mierze dzięki Adamowi Małyszowi wypracował pewien schemat, co prawda po latach, no ci zawodnicy na ten schemat się nie załapali. Schemat zaczerpnięty czy to z Niemiec, czy z Austrii. Tam zawodnicy, jak na przykład Pius Paschke, należą do służb mundurowych. Trochę w nich służą przez powiedzmy cztery miesiące w roku, a przez resztę sezonu trenują i startują w zawodach. Ale to pozwala im zarabiać pieniądze właśnie z wykonywanej profesji, czy są policjantami, czy są w Straży Granicznej, czy w wojsku, a do tego wciąż trenować. I P Z N taki swój program stworzył. Zgłosiło się dwóch zawodników, Jarosław Krzak, a także Szymon Jojko. Czy to dużo? Zostawiam to bez odpowiedzi. Ale kolejna sprawa. Ci wszyscy zawodnicy z lat dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, o których tutaj wspominam, mieli jeszcze pewną możliwość pójścia na przykład na studia. Studenci, skoczkowie mają zawsze taką opcję, by dostać jakieś stypendium. To też nieco mogło poprawić ich pozycję, ale wydaje mi się, też jak pytałem, że żaden z nich nie rozpoczął kariery akademickiej. Czy to znaczy, że mamy przechlapane, że musimy po prostu przygotować się na słabe lata polskich skoków, bo nie mamy zawodników z wiodących roczników?
Otóż chcę poniekąd uspokoić. Mamy bardzo zdolnych młodych zawodników, jeszcze juniorów. Rocznik dwa tysiące piąty Amilkiewicz Joniak, dwa tysiące szósty Szozda, dwa tysiące siódmy Łukaszczyk Tomasiak, dwa tysiące ósmy Byrski Sarniak. To naprawdę są skoczkowie bardzo utalentowani, ale jest pewien problem. Wiecie jaki? Zanim oni wskoczą na poziom Pucharu Świata, minie zapewne trochę czasu. Co wtedy? Czyli teraz musimy liczyć na jakiś zryw, czy to weteranów, czy Olka Zniszczoła, który w tym roku będzie obchodził trzydzieste pierwsze urodziny, czy nieco młodszego Jakuba Wolnego. Na pewno musimy też liczyć na Pawła Wąska, jedynego, który z końca lat dziewięćdziesiątych czy z drugiej ich połowy uchował się wciąż w polskich skokach na wysokim poziomie. Szalenie istotna będzie też postawa tych zawodników, którzy są w rocznikach pomiędzy Wąskiem a pomiędzy wspomnianymi juniorami. Trzech z nich zostało włączonych do polskiej kadry, do kadry Thomasa Thurnbichlera, do kadry A. Tomasz Pilch, rocznik dwa tysiące, Kacper Juroszek, rocznik dwa tysiące jeden i Jan Habdas, rocznik dwa tysiące trzy. Niestety trwający sezon dla każdego z nich jest mniejszym lub większym niepowodzeniem. Nie skreślałbym ich, natomiast pragnę podkreślić, że od nich zależy w naszych skokach naprawdę dużo. Gdzie zatem szukać nadziei? Może w słowach Piotra Żyły, który mówi: skoki narciarskie, nie próbuj tego zrozumieć. Właśnie ta zagadkowość skoków, to, że w nich dzieje się często coś nielogicznego, pozostaje naszą nadzieją na przyszłość.